Witajcie drodzy słuchacze w kolejnym odcinku podcastu kryminalnego Niewyjaśnione zaginięcia. Mam na imię Michał i dziś opowiem o kolejnej nierozwiązanej i bulwersującej sprawie. Będzie to historia młodej Polki, Bianki Roty, która zaginęła tysiące kilometrów od ojczyzny, konkretnie w bardzo egzotycznym dla nas kraju, jakim jest Kuba. Jest to dość mało znana sprawa, dlatego też odcinek będzie stosunkowo krótki, bo nie udało mi się znaleźć zbyt wielu źródeł, w których opisano historię Bianki. Mam jednak nadzieję, że opowieść ta Was zaciekawi i pozwoli na trochę większy rozgłos wokół tego zaginięcia. Zapraszam tradycyjnie do wysłuchania podcastu. Bianka Rota urodziła się i wychowała w Zakopanem, czyli mieście nazywanym zimową stolicą Polski. Nie udało mi się znaleźć w żadnym ze źródeł dokładnej daty jej przyjścia na świat, ale wszystko wskazuje na to, że był to rok tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty pierwszy. Dziewczyna pochodziła z dość zamożnej i wpływowej rodziny Schneiderów. O samej Biance nie wiemy zbyt wiele. Najczęściej pojawia się informacja, że jej największą pasją była sztuka. Nastolatka lubiła rzeźbić i malować, w dodatku robiła to podobno naprawdę dobrze. Warto dodać, że Bianka doskonaliła swoją technikę w lokalnym liceum plastycznym, brała też udział w dodatkowych zajęciach artystycznych w Domu Kultury. Chciała nadal podążać tą ścieżką i miała sprecyzowany plan, żeby dostać się na Warszawską Akademię Sztuk Pięknych. Niestety uczelnia odrzuciła jej kandydaturę. Było to sporym zaskoczeniem i młoda kobieta mocno przeżyła tę porażkę, choć bliscy opisywali ją jako optymistyczną i pełną energii, to jej zapał wówczas dość mocno przygasł. Lekarstwem na kiepskie samopoczucie okazał się Józef, którego w tamtym czasie poznała Bianka. Szybko zaczęli się spotykać i zostali parą. Zakochani nie kryli się szczególnie z uczuciem, jakie ich połączyło i często byli widziani przez mieszkańców Zakopanego. Związek ten budził jednak dużo kontrowersji, ponieważ wybranek absolwentki szkoły średniej był dojrzałym mężczyzną. Józef był aż o trzydzieści osiem lat starszy. Mógłby być więc ojcem, a na dobrą sprawę nawet dziadkiem swojej nowej dziewczyny. Biance to jednak nie przeszkadzało. Wprost przeciwnie. Była zafascynowana znacznie starszym mężczyzną, który imponował jej inteligencją, manierami oraz statusem społecznym. Partner dziewiętnastolatki był bowiem szanowanym adwokatem, a jego kancelaria przynosiła duże zyski. Mężczyzna przeznaczał część tych pieniędzy na drogie prezenty dla swojej ukochanej. Mimo pozornej sielanki sytuacja ta nie podobała się jednak matce Bianki, pani Krystynie Schneider. Kobieta próbowała przekonać córkę, że ze względu na tak dużą różnicę wieku związek nie przetrwa próby czasu. Zakochana nastolatka nie chciała jednak słuchać matki. Pani Krystyna próbowała więc przemówić do rozsądku adwokatowi, choć również nie przyniosło to żadnego rezultatu. W lutym tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku Bianka i Józef postanowili, że spędzą razem wakacje.
Wybrali bardzo egzotyczny wówczas, a nawet zresztą i dziś kierunek, czyli Kubę. Gdy matka dziewiętnastolatki dowiedziała się o tym planie, nie chciała się zgodzić na wyjazd córki. W końcu kobieta uległa jednak namowom. Pani Krystyna wsparła Biankę finansowo i opłaciła jej wyjazd. Warunek był jednak taki, że nastolatka miała spać w innym pokoju niż Józef. Bohaterka naszej historii była przeszczęśliwa i z niecierpliwością odliczała dni do wymarzonych wakacji. W końcu nadszedł upragniony marcowy dzień wylotu. Pani Krystyna zawiozła córkę na lotnisko. Na miejscu czekał już Józef. Mama i córka pożegnały się, a wkrótce para wsiadła do samolotu, który wylądować miał w Hawanie, czyli stolicy Kuby. Uczestnicy wycieczki mieli tam spędzić jedną noc, a potem pojechać do oddalonego o ponad trzysta kilometrów Trinidadu. Jest to jedno z najbardziej turystycznych miast na całej wyspie. Wydawało się, że Biankę czekały najpiękniejsze chwile w jej dotychczasowym, choć dość krótkim życiu. Piękna, słoneczna pogoda, dużo wolnego czasu, który mogła spędzić z ukochanym, czy pyszne regionalne potrawy i napoje. Myślę, że wielu z Was też chętnie na tego typu wakacje by się wybrało. Dziewiętnastolatka po dotarciu na miejsce zachowywała się jednak dziwnie. Wydawała się przestraszona, a nawet wręcz przerażona. Nie chciała jechać do Trinidadu i postanowiła, że zatrzyma się na dłużej w Hawanie. W pewnym momencie bohaterka naszej historii powiedziała innym uczestnikom wycieczki, że chce się przespacerować po mieście. Odłączyła się więc od grupy i udała do polskiej ambasady, gdzie prosiła, nawet wręcz błagała o pomoc w zorganizowaniu podróży powrotnej do Polski. Żaden z urzędników nie potraktował jednak Bianki poważnie, nie przejął się jej losem. Także chciałbym dodać, że młoda kobieta powiedziała podobno innym turystom, że chciała się zobaczyć z przyjaciółmi i dlatego właśnie odłączyła się od wycieczki, ale rodzina ani przyjaciele nigdy nie słyszeli, by Rota rzeczywiście znała kogoś na Kubie. Było to bardzo mało prawdopodobne z uwagi na czasy, w których rozgrywały się te wydarzenia. W Polsce dopiero co upadł komunizm i podróże do tak odległych zakątków świata dopiero raczkowały. Internet wówczas praktycznie nie istniał, zwłaszcza w krajach takich jak Polska czy Kuba. Bianka była przybita, zrozpaczona. Otrzymała jednak pomoc od jednej z lokalnych mieszkanek. Pewna Kubanka przenocowała bowiem dziewiętnastolatkę, widząc, w jak złym stanie się znajdowała. Następnego dnia nastolatka ponownie spróbowała swoich sił w polskiej ambasadzie, tym razem również bezskutecznie. Jeden z pracowników wskazał natomiast Biance przystanek autobusowy. Polka wsiadła do autokaru, który zawiózł ją do Trinidadu, gdzie dołączyła do reszty swojej wycieczki. Dziewczyna nadal była jednak w złym stanie psychicznym.
Bianka po przybyciu do swojego hotelu nie miała ochoty na kontakt z innymi, nawet z Józefem. Nastolatka zaszyła się w pokoju, jednak wieczorem postanowiła wyjść w końcu na zewnątrz. Podczas spaceru natrafiła na uczestników wycieczki oraz swojego partnera. Mężczyzna odszedł z Bianką z dala od grupy. Po jakimś czasie adwokat dołączył do innych turystów, a dziewiętnastolatka poszła w inną stronę. Później nikt z uczestników wycieczki nie widział już młodej kobiety. Była ona natomiast widziana, jak prosiła mieszkańców Trinidadu i turystów, którzy spędzali tam urlop, o pieniądze. Podobno chciała wrócić szybciej do Polski i zbierała na bilet lotniczy. Czas mijał i w końcu nadszedł ostatni dzień pobytu Bianki i Józefa na Kubie. Choć dziewiętnastolatka miała wykupiony powrót samolotem, to nie pojawiła się na lotnisku w Hawanie. Pani Krystyna, która chciała odebrać córkę z Warszawy, była zaskoczona, gdy okazało się, że jej dziecko zostało na Kubie. Jeszcze dziwniejsze było to, że nikt nie przejął się jej losem, nikt jej nie szukał przed wymeldowaniem z hotelu. Matka otrzymała jedynie od przewodniczki torbę Bianki z jej rzeczami osobistymi, które pozostawiła w hotelowym pokoju. Najdziwniejsze było jednak to, że Józef nie wydawał się ani jakoś szczególnie zaskoczony, ani przybity z powodu zaginięcia swojej ukochanej. Mimo wielu próśb pani Krystyny, czyli matki swojej partnerki, nigdy też nie porozmawiał z nią na temat tego, co wydarzyło się dokładnie na Kubie. Zrozpaczona kobieta postanowiła więc poszukać córki na własną rękę. W maju tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku, więc około dwa miesiące po zaginięciu dziewiętnastolatki, poleciała do Hawany. Udało jej się dotrzeć do Trinidadu, a nawet hotelu, w którym mieszkała przez krótki czas Bianka. Niestety na miejscu nie udało się odnaleźć młodej kobiety, ani ustalić, co ją spotkało. Z jednej strony nie wydawało się to dziwne, ponieważ pani Krystyna nie mówiła po hiszpańsku, więc miała tutaj olbrzymie problemy, żeby komunikować się z mieszkańcami Kuby. Nie otrzymała też żadnego wsparcia lokalnych ani polskich władz czy policji. W szczególności lokalne służby wydawały się robić wszystko, żeby tylko kobieta nie uzyskała żadnych informacji, żeby jak najszybciej opuściła Kubę. Jako przykład mogę podać sytuację, zgodnie z którą pani Krystynie polecono jeden z lokalnych hoteli, w którym miała się zatrzymać. Potem się okazało, że był to jeden z najdroższych hoteli na całej Kubie. To postępowanie tłumaczy się tym, że z jednej strony władze chciały jak najszybciej pozbyć się Polki, liczyły na to, że szybko skończą jej się pieniądze i będzie musiała wracać do kraju. I druga kwestia, właśnie ten aspekt materialny.
Na szczęście znalazły się osoby, które okazały serdeczność matce zaginionej. Pomocy udzielili jej polscy studenci z Warszawy i Krakowa, którzy studiowali w stolicy Kuby iberystykę, czyli filologię hiszpańską. Z tego powodu bardzo dobrze znali lokalny język, bo na Kubie właśnie mówi się po hiszpańsku. Pomagali w rozwieszaniu plakatów, tłumaczeniu różnych dokumentów, w takich codziennych, zwykłych sytuacjach. Niestety wszystkie te działania nie przyniosły żadnego rezultatu i ostatecznie po roku poszukiwań matka Bianki musiała wrócić do Polski. Kobieta jednak nie poddawała się, próbowała zabiegać o pomoc polityków, którzy jednak jakoś szczególnie nie przejęli się tą smutną sprawą. Media także jakoś nie podchwyciły tego tematu, mimo że cała sprawa jest bardzo nietypowa. Być może to był też taki czas niezbyt fortunny. Myślę, że gdyby Bianka Rota zaginęła w czasach, w których żyjemy, to ten rozgłos byłby znacznie, znacznie większy. I tu właśnie przy okazji chciałem powiedzieć, że historia Bianki kojarzy mi się z kilkoma podobnymi sprawami, które są znacznie bardziej znane, prawdopodobnie o nich słyszeliście, ja opisywałem już je też wcześniej na blogu. Zaginięcie podczas zorganizowanego wyjazdu do innego kraju i znieczulica innych uczestników wycieczki przywodzą mi na myśl sprawę Kazimiery Zaręby, która wybrała się na pielgrzymkę na Litwę. Wątek wymarzonych wakacji, które okazały się koszmarem, oraz dziwne zachowanie wskazujące na jakieś załamanie psychiczne, to z kolei podobieństwa łączące historię Bianki ze słynną śmiercią Magdy Żuk w Egipcie. Trudno też nie odnaleźć w końcu podobieństwa między postacią Józefa i Jana ze sprawy Katarzyny Domaradzkiej. Obaj byli bowiem szanowanymi adwokatami, którzy mieli prawdopodobnie coś wspólnego ze zniknięciem znacznie młodszych dziewczyn, które adorowali. Wszystkie te wspomniane sprawy łączy też to, że nie udało się niestety wyjaśnić do końca żadnej z nich. Co prawda w przypadku Magdy Żuk mamy pewność, że kobieta niestety nie żyje, ale nadal wiele pytań pozostaje bez odpowiedzi. Wciąż nie znamy dokładnego przebiegu wydarzeń, które miały miejsce przed śmiercią młodej kobiety. Być może nigdy tak do końca tej prawdy nie poznamy. Spróbujmy na koniec zastanowić się, czego doświadczyła Bianka na Kubie. Kluczowa zdaniem wielu wydaje się postać mecenasa Józefa. Podejrzewam, że dziewiętnastolatka musiała się dowiedzieć o mężczyźnie czegoś, co ją przeraziło. Być może adwokat nalegał na seks, choć dziewczyna nie była na to gotowa. Młoda Polka mogła się też dowiedzieć o jakichś nielegalnych interesach jej partnera na karaibskiej wyspie. Według najczarniejszego scenariusza Józef mógł chcieć sprzedać ją do domu publicznego na Kubie. Są to oczywiście spekulacje, ale każda z tych możliwości wzbudziłaby zapewne strach. Jeśli tak było, to zachowanie Bianki nie było w żaden sposób irracjonalne. Prawdopodobne jest także to, że u dziewiętnastolatki pod wpływem silnego stresu ujawniły się jakieś problemy psychiczne. Nie można też wykluczyć tego, że młodej kobiecie podano jakieś środki odurzające. Pewne jest to, że kobieta musiała się czuć osamotniona. Znajdowała się tysiące kilometrów od domu, nie otrzymała pomocy od ambasady, organizatorów i uczestników wycieczki, a przede wszystkim od Józefa, czyli osoby, na której powinna polegać, która powinna się o nią troszczyć. Jedyną osobą, której naprawdę zależało na Biance, była jej mama. Ona również została jednak sama i jej zapał nie wystarczył niestety do odnalezienia córki. Choć od jej zniknięcia minęło ponad trzydzieści lat, to pani Krystyna nadal wierzy, że któregoś dnia pozna prawdę. Osobiście bardzo jej tego życzę, natomiast myślę jednocześnie, że po tylu latach niezwykle ciężko byłoby tę sprawę rozwiązać. Myślę, że kluczem do tej zagadki wydaje się Józef. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku mężczyzna miał jakieś pięćdziesiąt siedem lat, także dzisiaj miałby tych lat ponad już dziewięćdziesiąt. Zakładając oczywiście, że żyje. Tego nie wiem, taka informacja też nie pojawia się w żadnym ze źródeł. Zakładając, że jeszcze nie umarł, to jeśli przez tyle lat nie opowiedział nikomu, a na pewno matce zaginionej o tym, co stało się z Bianką, to myślę, że nigdy tego nie zdradzi. Zakładając oczywiście, że żyje, myślę osobiście, że jest to mało prawdopodobne. Uważam także, że prawnik zmanipulował, wpłynął na innych uczestników tej wycieczki, że w jakiś sposób im groził albo ich przekupił. Zrobił to po to, żeby oni właśnie nie interesowali się zupełnie tą sprawą, żeby nigdy nie przekazali ani matce, ani polskim służbom śledczym informacji na temat Bianki Roty, bo też ciężko mi znaleźć jakieś inne wytłumaczenie chociażby zachowania tej pani przewodnik, która tak po prostu uznała, że dziewiętnastolatka zostaje w obcym kraju, bez znajomości języka, bez żadnych znajomych, porzuca rodzinę, porzuca partnera. No dla mnie to jest po prostu nie do pojęcia. Myślę, że też się z tym zgodzicie. Na koniec jeszcze może tylko zastanówmy się, co mogło spotkać Biankę. Przede wszystkim, czy ona nadal żyje, czy zmarła na Kubie, jeśli tak, to czy było to jeszcze podczas pobytu, czy może po jakimś być może dłuższym czasie. Tego oczywiście nie wiemy. Myślę, że się nigdy nie dowiemy. Mogło być tak, że dziewiętnastolatka miała trafić właśnie do jakiegoś lokalnego domu publicznego. Być może miała zostać sprzedana jeszcze gdzieś za granicę. I taki w ogóle był cel tej podróży. Jeśli Biance udało się jakoś przetrwać na Kubie, to prawdopodobnie musiała jakąś pomoc otrzymać, przynajmniej na starcie, bo tak jak wspominałem, była zupełnie sama, bez znajomości języka, bez znajomości tamtejszej kultury, zwyczajów, systemu prawnego. Jeśli taką pomoc otrzymała i rozpoczęła tam nowe życie, to należałoby zadać sobie pytanie, dlaczego nigdy nie próbowała skontaktować się z matką. Tu oczywiście też mogły pojawić się problemy, ponieważ Kuba była państwem komunistycznym i jest nim do dzisiaj. Myślę, że przepływ ewentualnych informacji, jakiejś korespondencji był no przynajmniej w latach dziewięćdziesiątych mocno ograniczony. Natomiast z tego co wiem, mieszkańcy Kuby mogą korzystać z internetu. Nie mam pewności, czy ten dostęp jest taki powszechny, czy dotyczy na przykład tylko tych najbardziej zamożnych, ale myślę, że prawdopodobnie prędzej czy później udałoby się jej jakąś wiadomość matce przekazać. Istnieje też taka możliwość, że Bianka miała po prostu jakieś problemy psychiczne, jakiś epizod psychotyczny. Z tego co wiem, na przykład schizofrenia właśnie występuje u osób, które wchodzą w dorosłość. Co prawda znacznie częściej u mężczyzn niż u kobiet, ale u kobiet oczywiście też takie przypadki występują, więc być może był to właśnie jakiś początek choroby psychicznej. Może Bianka wylądowała gdzieś na ulicy jako osoba bezdomna, być może właśnie straciła pamięć albo to pojmowanie rzeczywistości zostało u niej zaburzone. Chociaż ponownie, no gdyby tak było, to czy na miejscu Józefa nie chcielibyście pomóc swojej ukochanej osobie? Wydaje się to oczywiste i z tego powodu skłaniam się ku temu, że mężczyzna musiał mieć jakiś udział w zaginięciu Bianki albo chociaż posiada istotne informacje na temat tego, co zaszło na Kubie i jakie były dalsze losy młodej kobiety. To byłoby wszystko, co chciałem opowiedzieć dzisiaj Wam o tej smutnej i z pewnością bulwersującej sprawie. Jeśli dotrwaliście do końca, to chciałem Wam podziękować za wysłuchanie tego podcastu. Tradycyjnie zapraszam do zostawienia komentarza, jeśli chcielibyście się podzielić jakimiś swoimi spostrzeżeniami, czy to dotyczącymi samej sprawy, albo sposobu, w jaki ją opisałem. Jeśli jeszcze nie zasubskrybowaliście mojego kanału, to gorąco do tego zachęcam. Tak jak to wspominam przy okazji innych odcinków, dzięki temu będziecie otrzymywać powiadomienia o kolejnych podcastach i też pomożecie mi rozwijać ten kanał, bo ilość subskrypcji, jak i zresztą polubień filmów ma wpływ na działanie algorytmów YouTube'a. Życzę Wam miłego dnia bądź miłego wieczoru, jeśli słuchacie tego odcinka pod koniec dnia. Trzymajcie się i do usłyszenia.